Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Norbert Sinkiewicz, Akademia I C Project, odcinek numer sześć, a więc kolejny raz wracamy do Was z dobrymi praktykami, z naszą wiedzą wdrożeniową, którą przekazujemy, mam nadzieję, w takiej zrozumiałej i bardzo przystępnej formie. Dzisiaj kolejna odsłona naszego projektu szkoleniowego, w którym poruszymy sobie temat między innymi współpracy z kontrahentem. Jeżeli mówimy o zarządzaniu projektami, to bardzo często do tych projektów mamy wielu kontrahentów, gdzie i kontrahent to jest bardzo szerokie określenie. Kontrahentem może być podwykonawca, może być klient, może być odbiorca bądź dostawca i dzisiaj na tym procesie się skupimy. Skupimy się na procesie organizacyjnym, czyli jak sobie spiąć projekt z kontrahentem, to wszystko pokażemy z wykorzystaniem naszego narzędzia, oczywiście I C Project. Natomiast podejdziemy również do współpracy z kontrahentami w troszeczkę inny sposób, gdzie pokażemy, jak można współpracować w sposób technologiczny, a więc żeby wyjść z wiadomości mailowych, żeby wyjść z rozmów telefonicznych, a żeby to wszystko spiąć do jednego kompleksowego narzędzia, które będzie usprawniało nie dość, że pracę zadaniową, będzie dawało feedback, a także będziemy sobie zarządzali całym procesem i wizualizowali te procesy, bo cały czas do tego dążymy w naszych firmach. Natomiast to taki króciutki wstęp z mojej strony, a teraz sobie przejdziemy, żeby pokazywać to wszystko na przykładach, więc udostępnię ekran, udostępnię nasze narzędzie i w tym momencie ja tutaj schodzę do lewego dolnego rogu i przechodzimy sobie do naszej wersji demonstracyjnej, a więc do narzędzia I C Project, gdzie skupimy się na początek, na tym pierwszym aspekcie organizacyjnym. No bo słuchajcie, teraz jest bardzo prosta sytuacja, że wiele firm prowadzi projekty dla kontrahentów zewnętrznych. Na przykład agencja marketingowa, biuro architektoniczne, pracownia architektoniczna, firma z automatyki przemysłowej. To wszystko opiewa na współpracy z kontrahentem, gdzie po prostu mamy proces wyceny, oferty, no i tym samym realizacji całego projektu dla kontrahenta. I teraz jest pierwsze kluczowe pytanie, w jaki sposób możemy sobie spiąć to wszystko z tym kontrahentem, żeby zorganizować swoją firmę? No bo jakich my informacji potrzebujemy na samym starcie? No wydaje mi się, że już tutaj, jeżeli jesteśmy na przykład na widoku projektowym i rzeczywiście w obrębie naszego narzędzia, jak I C Project, prowadzimy wszystkie projekty, to chcielibyśmy widzieć na tym tak zwanym portfolio projektowym, korzystając z metodologii projektowej, dla kogo dany projekt jest prowadzony, żeby szybko to wyszukiwać, żeby otrzymywać też historię projektowo-zadaniową. I zobaczmy, że my z tego miejsca oferujemy właśnie dedykowane połączenie dla firm, które pracują projektowo i te projekty mają zewnętrzne. Jest to połączenie, które pozwala od razu zobaczyć, dla kogo my te projekty prowadzimy, czyli tak jakby spiąć każdy prowadzony projekt z kontrahentem, którego mamy w bazie u nas, w budowanej bazie C R M, czyli jest to typowa baza kontrahentów, ale podpięta pod projekty i to jest ogromna wartość właśnie naszego narzędzia.
I spójrzmy sobie teraz na ten widok projektów, gdzie ja jestem w tym momencie w takiej wersji demonstracyjnej, mam różne projekty, natomiast przy każdym projekcie mam informację, dla kogo ja ten projekt prowadzę, bądź we współpracy z kim ten projekt prowadzę, ponieważ tutaj do całego tematu możemy podejść dość szeroko, w zależności od tego, jakie macie procesy. Jeżeli kontrahentem jest wasz klient, ok, no to w tym przypadku stwierdzenie, dla kogo projekt prowadzę, jest jak najbardziej trafne. Natomiast jeżeli to jest wasz podwykonawca, no to w tym przypadku będziemy prowadzili ten projekt we współpracy z tym kontrahentem, więc tak jak wspomniałem, kontrahent to jest takie sformułowanie, stwierdzenie, które jest bardzo szerokie i możemy podejść do tego wielotorowo. My dzisiaj na tym właśnie aspekcie będziemy się skupiali. Natomiast spójrzmy sobie, że każdy oddzielny kafelek jest po prostu oddzielnym projektem i w tym przypadku ja od razu dostaję kluczowe, transparentne informacje, które chciałbym mieć w każdej firmie, czyli dla kogo ten projekt jest prowadzony, ponieważ na przykład marketing social media jest to mój projekt wewnętrzny dla kontrahenta I C Project, ale projekt drogi miejskiej, tutaj już widzę mojego kontrahenta jak Creative Space Corporation. Idąc troszeczkę niżej mam A C C Company, a tutaj mam Green Star, czyli zobaczmy, od razu widzimy, dla kogo projekt jest prowadzony i to wszystko jest połączone z zaawansowanym wyszukiwaniem. No bo jeżeli sobie bazujemy na przykład na sześciu projektach, które mamy tutaj w tych dwóch pierwszych wierszach, no to wszystko będzie ok. Taka informacja da nam już dużo kluczowych dalszych informacji do wyciągania naszych procesów, do wizualizacji tych procesów, no ale co w sytuacji, jeżeli będziemy mieli tych projektów dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, a może pięćdziesiąt? Wiele firm w ten sposób operuje na projektach, na dużej ilości projektów, więc tutaj pod to potrzebne jest zaawansowane wyszukiwanie i to jako I C Project, narzędzie do zarządzania projektami połączone z bazą kontrahentów, zdecydowanie możemy zaoferować i przede wszystkim te dwie funkcjonalności, a więc projekty i kontrahenci, one się zazębiają, one wynikają niejako z siebie. Spójrzmy, jak to wygląda. Jeżeli sobie kliknę w ikonę nad naszymi projektami, czyli to jest ikona do zaawansowanego wyszukiwania, to po prawej stronie pojawi mi się taki prawy panel boczny właśnie do zaawansowanego wyszukiwania. I w tym przypadku ja mogę szukać moje projekty pod różnym kątem, natomiast dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na kontrahentach. Jeżeli sobie klikniemy w zakładkę kontrahent, to jak sama nazwa wskazuje, będziemy szukali naszych projektów właśnie po przypisaniu kontrahenta do tego projektu. Jeżeli kliknę, od razu dostanę dostęp do wszystkich moich kontrahentów, których mam po prostu zdefiniowanych w bazie. Natomiast jeżeli chciałbym ten widok zawęzić, po prostu wyszukuję sobie to po nazwie. Co możemy sobie tutaj wyszukać? No na przykład wyszukajmy sobie mojego kontrahenta Green Star, gdzie mam podpiętych kilka projektów. Klikam i zobaczmy, co się dzieje. Od razu widzę trzy projekty, które prowadzę dla Green Star. Czy to nie do takiej organizacji pracy dążymy? To jest bardzo prosty proces, natomiast ten proces trzeba zaimplementować do naszej firmy, żeby te informacje wyciągać dużo szybciej. Jeżeli prowadzisz projekty zewnętrzne, to będzie znakomite rozwiązanie organizacyjne, żeby ten widok projektów był jeszcze bardziej przyjazny dla każdego użytkownika. To jest jedno rozwiązanie, które możemy zaoferować, natomiast połączenie projektów z bazą kontrahentów w I C Project to nie tylko wyszukiwanie, to nie tylko przyporządkowanie kontrahenta do projektu. Idziemy też do drugiej strony, a więc do naszego modułu C R M, czyli do zakładki kontrahenci po lewej stronie, gdzie po prostu mamy wbudowany C R M, w którym możemy zarządzać naszymi kontrahentami. I tymi kontrahentami możemy de facto zarządzać na wiele różnych sposobów. Możemy oczywiście dodawać całą listę naszych kontrahentów, możemy ją importować z pliku C S V, w tym nie mamy żadnych problemów.
No i jeżeli każdego kontrahenta dodajemy, no to trzeba go jakoś klasyfikować, czy to po lokalizacji, czy po, te, po źródle, skąd pozyskaliśmy tego kontrahenta. Możliwości na to jest cała masa i my tutaj możemy również wyszukiwać sobie tych kontrahentów po tych zmiennych, które między innymi teraz omówiłem. Natomiast nie o tym będziemy sobie dzisiaj mówili, a przejdziemy do jednego konkretnego kontrahenta, na przykład kontrahenta Creative Space Corporation, czyli właśnie tą firmę, którą widzieliśmy między innymi na tym widoku projektowym. I jakie tu są kluczowe wartości przy połączeniu właśnie naszego kontrahenta z modułem projektowym? No jeżeli sobie przejdziemy na danego kontrahenta, to widzimy między innymi dane teleadresowe, opis tej firmy, a także opiekuna, czyli osobę od nas, naszej firmy, mojego pracownika, która tym kontrahentem się zajmuje. Jest jego po prostu opiekunem, jak sama nazwa wskazuje. To też są kluczowe informacje, którymi możemy w tym przypadku zarządzać. Natomiast schodząc trochę niżej, ja chciałbym się skupić na aspekcie moim zdaniem jednym z najważniejszych, jeżeli chodzi właśnie o połączenie bazy C R M z waszymi projektami. Chodzi o widok projektów pod tego kontrahenta, czyli tak jak na widoku projektowym widzieliśmy wszystkie projekty i te projekty były dostosowane do kontrahenta, czyli gdzie na danym projekcie współpracujemy z konkretnym kontrahentem, tak tutaj mamy widok od drugiej strony, ale strony, która jest niezwykle istotna przy naszej organizacji pracy, szczególnie jeżeli macie projekty zewnętrzne. Chodzi o to, że tutaj zobaczymy zawsze projekty, które realizujemy bądź realizowaliśmy dla tego kontrahenta. Zobaczmy, jaka to jest wartość, jeżeli na przykład mamy różne projekty, które one są zamykane, trafiają do archiwum, no i na ten moment no nie ma takich magików, żeby wiedzieli, kiedy do tego projektu będzie trzeba powrócić. No ale tutaj, tworząc całą historię projektowo-zadaniową pod kontrahenta, w połączeniu z tym kontrahentem, zawsze mamy historię tych projektów. Jeżeli ja sobie wejdę teraz na, do mojego C R M-a, do zakładki Creative Space Corporation, a następnie przejdę na projekty, to tutaj zobaczmy, widzę wszystkie projekty, które ja prowadziłem bądź prowadzę dla kontrahenta Creative Space Corporation. To jest ogromna wartość, ponieważ każdy projekt jest od razu kierowany do wnętrza tego projektu, gdzie widzę zasoby projektowe, gdzie widzę strukturę tego projektu, pojedyncze zadania, kto co realizował, jaka była dokumentacja projektowa, czy nawet kwestie finansowe. Czy nie do takich informacji dążymy, żeby to wszystko było właśnie pod kontrahentem. Jeżeli prowadzimy projekty zewnętrznie, to możemy zdecydowanie zaoferować i to jest ogromna wartość, ponieważ z tego miejsca możemy również dodawać projekty do tego kontrahenta, czyli od razu mamy ten projekt powiązany, to możemy robić z tego miejsca bądź z widoku projektowego. Natomiast, no dobra, teraz jak tą sytuację wykorzystać? No bo pewnie zdajecie sobie sprawę, że macie wiele tych projektów takich typowo projektowych, że to tak ujmę, takie masło maślane, natomiast jest wiele projektów zbudowanych strukturalnie, które prowadzicie dla tego kontrahenta, ale jest też taki inny proces, na którym chciałbym się skupić, na przykład świadczenia do wykonania. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ do każdego kontrahenta są jakieś świadczenia do wykonania w zależności od waszej specyfiki. I teraz jak można by sobie to usprawnić? Ja mam taki tip, taki case, który my sobie dzisiaj wykorzystamy i pokażemy to na przykładzie.
Na przykład stworzenie teczki klienta. O co w tym chodzi? Jeżeli byśmy sobie stworzyli teczkę klienta dla danego kontrahenta, czy też teczkę kontrahenta, tutaj już nazewnictwo jest oczywiście dowolne i wymienne, jest zdefiniowane przez Was, to w tym samym mielibyśmy takie jedno wspólne środowisko podpięte pod tego kontrahenta, gdzie mielibyśmy pojedyncze zadania, co zostało wykonane, co nie zostało wykonane, pliki, dokumentację. Tu jest totalna dowolność. Pokażę Wam to na przykładzie. Wrócimy sobie na widok projektowy po lewej stronie i zobaczcie, że jednym z moich projektów tutaj na samym środku jest taka teczka klienta A C C. To jest teczka klienta A C C Company, czyli od razu projekt podpięty do kontrahenta A C C Company. To mi daje to połączenie, o którym sobie przed momentem rozmawialiśmy, natomiast to jeszcze nie do tego dążymy, ponieważ każdy projekt jest de facto takim środowiskiem w pełni edytowalnym przez Was, który możecie zbudować pod różnym kątem. Możecie go zbudować z kilkunastu etapów, a możecie go podzielić tylko na pojedyncze zadania. To jest Wasza decyzja. Ja pokażę tą opcję bardziej prostszą, bym powiedział, gdzie możemy sobie tylko określić pewne świadczenia i zarządzać statusem tych świadczeń, czyli tworzymy po raz kolejny taką historię wykonanych zleceń, wykonanych świadczeń pod naszego klienta, pod naszego kontrahenta. Jak sobie wejdziemy do naszej teczki klienta, to zobaczmy, co my tutaj mamy. Ja cały ten mój projekt podzieliłem na takie trzy grupy zadaniowe. Grupa zadaniowa, inaczej kategoria zadaniowa, tablica zadaniowa, to jest nazewnictwo wymienne, mnie chodzi o zobrazowanie procesu pod tym kątem, żeby nie wszystkie zadania, które tutaj mamy, były tak jakby w jednym zbiorczym worku, a żeby one były sprawnie odgórnie oddzielone. No bo teraz wchodzę w tą, tego mojego klienta, w ten projekt poświęcony temu klientowi, no i widzę trzy grupy zadaniowe: świadczenia do wykonania, dokumenty, wrzutki zadaniowe. No powiedzmy sobie szczerze, te trzy procesy są nieco inne, więc ja mam to od razu odgórnie zobrazowane w tym miejscu. No i teraz klikając na przykład w świadczenia do wykonania, mam wszystkie świadczenia, które wykonałem dla firmy A C C Company bądź mam do wykonania, czyli zarządzam po raz kolejny procesem. Wchodząc w to miejsce, zobaczcie, mam rozpisane pojedyncze zadania, czyli tutaj bazujemy na tablicach Kanban, na ulubionej metodologii pracy zadaniowej, gdzie mamy podpięty zespół, wiemy, kto za co jest odpowiedzialny, ale przede wszystkim znamy proces, wizualizujemy ten proces, czyli wiemy, jakie świadczenie zostało zrobione, jakie świadczenie jest w trakcie realizacji, a jakie świadczenie mamy dopiero do wykonania. I co to może być? Na przykład umowa świadczeń, zaplanować konsulting, przygotować ofertę szkoleniową. To wszystko zależy od waszego procesu i tutaj nie wejdę tak jakby w buty, mówiąc kolokwialnie, każdej firmy, ale to ty, jeżeli oglądasz moje dzisiejsze wystąpienie, mój webinar, będziesz doskonale wiedzieć, jakie te świadczenia w waszym przypadku po prostu tutaj mogą się znajdować. To jest jeden ze sposobów, który możemy zaproponować na zasadzie takiej wiedzy wdrożeniowej, jak wykorzystać projekty podpięte pod kontrahenta, żeby nie pogubić się ze świadczeniami, z wszystkimi zadaniami, które wykonujemy pod tego kontrahenta, poza takimi typowymi projektami, które już są dzielone na etapy, które rzeczywiście są realizowane pod kontrahentów, ale pewnie doskonale wiesz, że jest dużo też takich zadań pojedynczych i być może taka kleczka, teczka klienta A C C Company będzie dla Was idealnym rozwiązaniem, żeby sobie to wszystko zobrazować, bo teraz jeżeli podepniemy ten projekt pod kontrahenta, to zawsze go pod kontrahentem w zakładce projekty zobaczymy. To jest ogromna wartość, co mamy tutaj w obrębie naszego narzędzia I C Project zorganizowane.
I to jest pierwszy sposób organizacyjny, czyli taki, taki tor, którym my sobie podążyliśmy za, na samym początku tego, powiedziałbym, webinaru, czyli organizacja pracy, połączenie kontrahenta zewnętrznego właśnie z naszymi projektami, które prowadzimy wewnątrz naszego narzędzia. Natomiast doskonale zdajemy sobie sprawę, że współpraca z kontrahentami to nie jest taki prosty proces i bardzo często realizujemy trochę bardziej zaawansowane projekty, gdzie do tych projektów no i jest potrzebne zdanie naszego kontrahenta, naszego klienta, czy też podwykonawcy, bo pamiętajmy, że tym kontrahentem może być podwykonawca i być może ta osoba zewnętrzna ma do wykonania różne zadania wewnątrz naszego projektu. Więc na ten moment bardzo wiele firm bazuje po prostu na wiadomościach mailowych, na informacji telefonicznej, czy na jakichkolwiek jeszcze innych dodatkowych być może narzędziach, które usprawniają gdzieś tą pracę i dają po prostu wgląd w te procesy. My natomiast oferujemy nieco inne podejście i dedykowane podejście, żeby tą współpracę z kontrahentem sobie usprawnić, no bo tak, jeżeli realizujemy projekt w obrębie I C Project, to dlaczego w tym projekcie nie miałby uczestniczyć również przykładowy nasz podwykonawca? My będziemy sobie bazować może tutaj w tym przypadku na podwykonawcy, żeby usystematyzować ten proces i przekazywanie wiedzy. Więc jeżeli mamy nasz projekt, no to mamy też dedykowane rozwiązanie, które oferuje I C Project. I teraz sobie przejdziemy krok po kroku, jak zdefiniować osobę kontaktową do kontrahenta i jak z tą osobą współpracować na poziomie danego projektu. Przejdziemy sobie to chronologicznie, żeby krok po kroku wytłumaczyć, co z czego wynika i mam nadzieję, że te mechanizmy po tym webinarze będą dla Was jak najbardziej znane. Przechodzimy sobie zatem ponownie do naszej bazy kontrahentów, ponieważ dzisiaj będziemy bazować tylko i wyłącznie na tych dwóch zakładkach, a więc kontrahenci i oczywiście projekty, bo te dwa procesy będziemy sobie dzisiaj łączyli. Wchodząc w kontrahentów, po raz kolejny docieramy do naszego kontrahenta Creative Space Corporation i zobaczmy, że tutaj omówiliśmy sobie zakładkę projektową. Ok, wszystko fajnie, mamy organizację projekt kontrahent, natomiast jest jeszcze jedna bardzo kluczowa, bym powiedział, zakładka jak osoby kontaktowe. Czyli teraz co ta osoba kontaktowa może nam powiedzieć? No przede wszystkim taka forma offline, bo tutaj też mamy dwie drogi do wyboru, gdzie na przykład dodajemy sobie osobę kontaktową za pomocą dodawania użytkownika, nazywamy tą osobę, wpisujemy imię, nazwisko, być może adres mailowy, być może numer telefonu i w tym momencie zapisujemy to konto i dostajemy kluczowe informacje, z kim się kontaktować, pod jakim numerem telefonu, pod jakim adresem mailowym i jaka to jest osoba, bo firma to nie osoba, a tutaj tego typu informacje dostajemy. Natomiast idąc troszeczkę głębiej, możemy tą osobę potraktować też na dwie różne strony. Pierwsze rozwiązanie to jest takie, że dodajemy sobie osobę kontaktową do kontrahenta i w tym przypadku mamy tą osobę w formie offline, czyli ona jest tak jakby tylko dla naszej wewnętrznej informacji, dzięki czemu potem tą osobę możemy sobie wykorzystać przy projekcie, przy grupie zadaniowej, przy pojedynczych zadaniach i tym samym zarządzać procesem, żebyśmy my wiedzieli, że na przykład za pewną część projektu nie jest odpowiedzialny mój zespół, a jest odpowiedzialny zespół kontrahenta i ja sobie indywidualnie tutaj zarządzam już procesem zadaniowym, wiem, co zostało zrobione przez kontrahenta, a co nie, żeby to wszystko było wpięte pod ten projekt. To właśnie powoduje taką kompleksowość projektu, że nie mamy różnych rzeczy w różnych miejscach, tylko wszystko mamy w obrębie I C Project. I zobaczcie, że ja mam dodanego taką, takiego użytkownika jak Andy Johnson, mam jego numer telefonu, mam jego adres mailowy i mam zaznaczone stanowisko, które jest w ten sposób zdefiniowane jako podwykonawca. I to też polecam do tak jakby zorganizowania sobie tej pracy, dodania kluczowej informacji, bo później zobaczymy, jak to wszystko będzie funkcjonowało dalej. No i teraz my tego Andy'ego Johnsona możemy potraktować w formie offline, natomiast może skupimy się na tym, żeby go potraktować jednak w formie online. Już tłumaczę różnicę pomiędzy tymi dwoma formami. Chodzi po prostu o to, że my również dajemy możliwość nadania uprawnień do logowania w systemie. I zobaczcie, że tutaj przy Andym Johnsonie ja mam włączony przełącznik po lewej stronie jako nadaj uprawnienia do logowania w systemie. Jeżeli wpiszę adres mailowy mojego klienta, czy też mojego podwykonawcy, osoby zewnętrznej, tak to sobie określmy, i tutaj nadam uprawnienia do logowania w systemie, to w tym momencie po zapisaniu tego konta ta osoba dostanie wiadomość mailową, gdzie w tej wiadomości mailowej otrzyma jasną i klarowną informację: udało Ci się stworzyć konto w I C Project, firma stworzyła Ci konto, możesz kliknąć i wygenerować swoje hasło. Jeżeli ta osoba to zrobi, zaloguje się do I C Project i w tym momencie wejdzie do naszej wspólnej przestrzeni, czyli do tego środowiska, które oferuje I C Project. Natomiast w tym przypadku my mamy akurat takie dedykowane rozwiązanie, jeżeli chodzi o uprawnienia, ponieważ wychodzimy z tego założenia, że osoba kontaktowa, czyli osoba zewnętrzna poza naszej firmy, ona nie ma możliwości do zarządzania tutaj w tym środowisku. Ona tak jakby dostaje stopniowy dostęp tam, gdzie my ją po prostu wpuszczamy i ona będzie przeznaczona do naszych projektów. Czyli teraz przejdźmy sobie sytuację chronologicznie. Ta osoba zewnętrzna, Andy Johnson, wchodzi do naszego narzędzia, do naszej wspólnej przestrzeni, natomiast ta osoba nie widzi w tym momencie żadnego projektu i po lewej stronie nie widzi też żadnych kluczowych zakładek typu finanse czy jakiekolwiek inne, takie bym powiedział wrażliwe dane. Natomiast jest taka sytuacja, że chcielibyśmy sobie popracować na przykład na inwestycji budowlanej. I teraz wchodząc w inwestycję budowlaną, chcielibyśmy tą osobę tak jakby wykorzystać w części tego projektu. Jak to możemy zrobić? Tutaj mam taki case typowo wdrożeniowy, gdzie zaproponuję różne rozwiązania pod wasze potrzeby, więc jeżeli chcielibyśmy tą osobę wykorzystać, to przechodzimy sobie do zakładki ludzie. Dlaczego w to miejsce? Dlatego, że tutaj definiujemy zasoby projektowe i tymi zasobami projektowymi będzie nasz zespół, ale będzie też osoba zewnętrzna, czyli osoba kontaktowa, więc jeżeli chcielibyśmy kogokolwiek wykorzystać w tym projekcie, współpracować z nim na poziomie danego projektu, który prowadzimy w I C Project, musimy to zrobić za pomocą tego miejsca. I tutaj zobaczcie, że wybieramy sobie naszego użytkownika, czyli kogo? Na przykład Andy'ego. Mamy Andy'ego Johnsona, system nam to od razu podpowiada i ja od razu z tego miejsca widzę, że to jest podwykonawca i podwykonawca od mojego kontrahenta Creative Space Corporation, więc zobaczcie, że też ten obieg informacji tutaj funkcjonuje, dlatego mówiłem o tym, aby sobie to zdefiniować na zasadzie na przykład podwykonawca, klient, dostawca, odbiorca, to już są wasze decyzje, to są opcje definiowane w ustawieniach systemu. Jak sobie wybiorę Andy'ego Johnsona, to zobaczcie, że Andy Johnson pojawił się tutaj jako podwykonawca w moich zasobach projektowych i ja też mam tutaj informację, że to nie jest mój pracownik z I C Project, a to jest osoba z Creative Space Corporation. No i okej, wykonaliśmy pierwszy krok, więc w tym momencie Andy Johnson tak jakby dostaje widok tego projektu. Na całym widoku projektowym widzi jeden projekt, inwestycję budowlaną, natomiast jak wejdzie do tego projektu, to szczerze mówiąc nie widzi nic. Chodzi po prostu o to, że ma dostęp do projektu, ale nie widzi całej struktury tego projektu.
A jak ja tutaj sobie przejdę na grupy zadań, to zobaczcie, że to odpowiada za moją strukturę projektu, gdzie moją inwestycję budowlaną mamy podzieloną na dokumentację, realizację, wykończenie czy odbiór. Jak sobie rozwinę moje etapy, to mam tak zwane grupy zadaniowe, o których sobie już troszeczkę dzisiaj mówiliśmy. Czyli rozwijając całą strukturę projektu, docieramy do podziału tego projektu, jak to jest podzielone od pierwszego etapu do ostatniego etapu przez grupy zadaniowe. No i teraz pamiętajcie też o tym, że cała struktura jest na tyle interaktywna, że możemy tutaj podpinać zespół. Mój zespół albo zespół podwykonawców, osobę zewnętrzną, mojego klienta. Na to jest totalna dowolność i już pokazuję, jak możemy sobie to zobrazować, żeby jeszcze lepiej bazować na takim poprawnym, bym powiedział, obiegu informacji. Jeżeli mamy nasze etapy, to zobaczcie, że pod etapem realizacji mam taką grupę zadaniową jak pracę dla podwykonawcy. Dlaczego to w ten sposób nazwałem? Bo nazwa jest oczywiście definiowana przeze mnie. Ja chciałbym sobie zobrazować proces, czyli tak jakby chciałbym podpiąć w to miejsce, tylko i wyłącznie w to miejsce tą osobę kontaktową, czyli tego Andy'ego Johnsona i tutaj współpracować z tą osobą, żeby wyjść z maili, żeby wyjść z telefonów, a żeby wszystko było w obrębie mojego projektu i w jednym wspólnym narzędziu, które oczywiście oferuje I C Project. Czyli ja sobie zdefiniowałem pracę dla podwykonawcy, a zrobiłem to w bardzo prosty sposób. Kliknąłem w tym miejscu dodaj grupę zadań i nazwałem tą grupę zadań dokładnie tak, jak to widzicie, czyli pracę dla podwykonawcy. I tylko tyle muszę wykonać, żeby tak jakby dołożyć coś do struktury mojego projektu. Natomiast jeżeli to mamy zdefiniowane, no to teraz przechodzimy sobie do ikony przypisz osoby, no bo musimy kogoś oddelegować. Jeżeli tego Andy'ego Johnsona mamy już tutaj w obrębie naszego projektu, w obrębie całego I C Project, to możemy mu teraz udostępnić część tego projektu, bo przypominam, ta osoba dalej nie widzi nic z tej struktury, czyli nie widzi żadnego zadania, nie widzi żadnego etapu ani grupy zadaniowej. Natomiast my zadecydujemy, w które miejsce tak jakby tą osobę wpuścimy. Czyli klikam sobie przypisz osoby i tutaj przypisuję kogo? Andy'ego Johnsona, bo mam go tutaj dostępnego. Zaznaczam Andy'ego Johnsona i on tutaj, będąc w I C Project, dostaje już odpowiednie powiadomienie bądź powiadomienie mailowe, jeżeli tylko gdzieś tutaj ma dostęp już do I C Project. Natomiast omówiliśmy sobie, że ten dostęp już daliśmy, więc idziemy po prostu chronologicznie. Jest Andy Johnson, to może być osoba, która uczestniczy w tej grupie zadaniowej, natomiast też przydałby się ktoś z naszego zespołu, żeby się komunikować z tą osobą. Więc kogo możemy sobie tutaj przypisać? No przypiszmy moją osobę, a więc Norberta Sinkiewicza, jest osoba z I C Project, jest Andy Johnson z Creative Space Corporation. Może być więcej osób, jeżeli chcemy sobie zdefiniować zespół, z tym nie ma żadnego problemu. Zamykamy i zobaczcie, przy pracach dla podwykonawcy jest Andy, jest Norbert, ale wchodząc w to miejsce docieramy do tablicy Kanban, czyli do pracy zadaniowej, tej pracy zadaniowej, którą uwielbiacie, która wizualizuje wasze procesy. I ja tutaj dla mojego podwykonawcy rozpisałem wcześniej wszystkie zadania. Oczywiście zadania dodajecie za pomocą przycisku dodaj zadanie, definiujecie różne warunki, na przykład opisy, checklisty na poziomie tych zadań. Natomiast zobaczcie, ja w moim projekcie dla tego podwykonawcy określiłem cztery zadania. Na przykład przesłanie specyfikacji, ustalenie warunków prac, wykonanie robót, testy wytrzymałości. I teraz jest taka sytuacja, że Andy Johnson przypisany do tej grupy zadaniowej, on ma już dostęp tylko i wyłącznie do tej struktury, do tej tablicy Kanban. On nie widzi żadnych pozostałych części tego projektu, nie widzi etapu dokumentacji, nie widzi etapu finalizacji, on widzi tylko i wyłącznie tą tablicę, bo to jest nasza wspólna tablica. Żeby Wam to jeszcze lepiej wytłumaczyć, to jest taka sytuacja, że na przykład zapraszamy osobę kontaktową zewnętrzną do naszej firmy i mamy jeden pokój, mamy salę konferencyjną. W tej sali konferencyjnej jest taka tablica Kanban, powiedzmy stacjonarna tablica, prawda? Na tej stacjonarnej tablicy mamy rozpisane różne zadania, porozklejane te zadania na zasadzie kolorowych karteczek i podzielone na statusy do zrobienia w trakcie zakończone. I teraz jak zaprosimy tą osobę zewnętrzną do tej sali konferencyjnej, to ona ma dostęp do tych wszystkich zadań, ale nie ma w tym momencie dostępu do żadnego innego pokoju w naszym budynku. I to trochę działa w ten sposób, że projekt jest naszym budynkiem, a ta sala konferencyjna jest po prostu jedną konkretną tablicą, do której dajemy dostęp naszemu kontrahentowi czy też podwykonawcy. W tym przypadku, jak mamy zdefiniowane zadania, no to możemy dodatkowo tą osobę przypisać do zadań, żeby ta osoba dostała jeszcze konkretne powiadomienia, jakie zadanie jest dla niej oddelegowane. Więc jak to sobie możemy zrobić? Wchodzimy na przykład w przesłanie specyfikacji i w tym momencie mamy zakładkę ludzie, gdzie po prostu wybieramy naszego Andy'ego Johnsona, on dostaje powiadomienie, on pojawia się pod zadaniem. Inne rozwiązanie, nieco bardziej intuicyjne, które ja tutaj <laughs> bardzo szanuję, no to jest po prostu przeciągnięcie ikonki tej osoby na zadanie. Mamy naszego Andy'ego, upuszczamy i w tym momencie Andy również jest podpięty do tego zadania i możemy to zrobić de facto dla każdego konkretnego zadania i w ten sposób sobie zobrazować całą współpracę. No i Andy ma dostęp do funkcjonalności każdego zadania, czyli on raportuje nam status wykonania, to jest nasz podwykonawca, więc wymagamy od niego pewnych informacji, no bo po co mamy wysyłać między sobą maile, po co mamy dzwonić? Ta osoba ma dostęp w to miejsce, jeżeli wykonuje dane zadanie, to ma de facto dwie czynności do wykonania. Metoda drag and drop, przesłał specyfikację, jest w trakcie realizacji. Zakończył, project managerowie dostają powiadomienie, mogą to zweryfikować. Ja jako Norbert uczestniczący w tej grupie zadaniowej też mam do tego dostęp, więc mogę cały czas na bieżąco być tutaj w komunikacji z Andym Johnsonem, natomiast to jest jedno. A drugie, zobaczcie, że jak sobie wejdziemy do tego zadania, to ja dodatkowo podzieliłem to zadanie jeszcze na pojedyncze czynności, żeby jeszcze lepiej sobie obrazować cały proces. Czyli na przykład ustalenie warunków prac podzieliłem sobie na tak zwane pojedyncze czynności do wykonania. Analiza zapotrzebowania, zbadanie możliwości w terenie, wyznaczenie terminów i rozpisanie warunków wszystkich działań. I to jest checklista, za którą odpowiedzialny jest Andy. On może mi zaznaczać w każdym momencie, jeżeli coś wykonał, więc ja też jeszcze wchodzę głębiej i widzę, na jakim etapie realizacji on jest. Czy to jest w trakcie realizacji, to jest bardziej proces ogólny, ale tutaj widzę pojedyncze czynności, co zrobił, czego nie zrobił, a komunikacja, cała komunikacja będzie również oparta tutaj w I C Project, ponieważ mamy system komentarzy, który nie dość, że pozwala się komunikować, dodatkowo pozwala tworzyć taką historię zadaniową. Pamiętajmy, że bazujemy też na terminach, więc tymi terminami również w tym miejscu możemy zarządzać jako osoby delegujące te zadania, więc jeżeli chciałbym coś od Andy'ego, no to mogę go w bardzo prosty sposób oznaczyć. Andy, Kiedy to zrobisz? Piszę bardzo prosty komentarz, Andy dostaje powiadomienie, więc ja oczekuję od niego odpowiedzi i wychodzę z maila, mam całą historię pod moimi zadaniami, pod moimi projektami i w ten sposób możemy kompleksowo zarządzać naszą współpracą z kontrahentami. Zobaczcie, że przeszliśmy sobie chronologicznie cały proces dodawania danej osoby. Pamiętajcie, że ta osoba może też funkcjonować w formie offline. My sobie podeszliśmy taką pełną paletą możliwości, bym powiedział, czyli tą osobę wpuszczamy do narzędzia. Natomiast jeżeli chcielibyście zarządzać procesem wewnętrznie, żeby tego Andy'ego nie wpuszczać do narzędzia, ale żeby ten użytkownik funkcjonował, żebyśmy wiedzieli, że on jest za te zadania odpowiedzialny, taka opcja też w I C Project funkcjonuje. Wystarczy nie dawać mu uprawnień do logowania, a jest to pełnoprawny użytkownik, którego możecie wykorzystywać, więc to w ten sposób właśnie funkcjonuje, jeżeli chodzi o zorganizowanie waszej współpracy z kontrahentami za pomocą narzędzia, ponieważ wpuszczacie tą osobę do jednej konkretnej grupy zadaniowej, dajecie jej wspólne środowisko z naszym zespołem, łączycie tą współpracę, macie komunikację i całą historię projektową zadaniową, bo to tutaj zostaje. Dodatkowy aspekt, który warto jeszcze tutaj przedstawić, to zobaczcie, że przy kontrahentach, jeżeli sobie przejdziemy w to miejsce, to wszystkie zadania, które są podpięte do osób kontaktowych od tego kontrahenta, nie dość, że możecie zobaczyć na zbiorczych widokach zadaniowych, wyszukiwać w projekcie, to są naturalne procesy, ale dodatkowo te zadania są agregowane w to miejsce do widoku zadaniowego pod kontrahenta. Zobaczcie, pamiętacie te zadania, testy wytrzymałości, wykonanie robót, ustalenie warunków pracy czy przesłanie specyfikacji, to są te cztery zadania, którymi przed momentem zarządzaliśmy. A wiecie, dlaczego są w kontrahentach pod zakładką Creative Space Corporation? A dlatego, że Andy Johnson jest jako osoba kontaktowa pod tego kontrahenta i ja od razu widzę te zadania. Widzę status tych zadań, widzę projekt, nazwę, terminowość. Jeżeli zadanie będzie spóźnione, będzie odpowiedni system alertowy, a Andy też dostanie przypomnienie, więc będzie korzystał z takich funkcjonalności, z których obecnie wy korzystacie. To są ogromne możliwości do zorganizowania współpracy za pomocą technologii, a tą technologią w tym, w tym przypadku jest I C Project i to jest ogólny proces, który dzisiaj sobie omówiliśmy, czyli omówiliśmy sobie organizację kontrahent-projekt, a także współpracę z osobami zewnętrznymi, czy to waszymi podwykonawcami, czy klientami, którzy będą wpuszczani w odpowiednie części projektów. System będzie dbał o uprawnienia, żeby ta osoba za dużo nie zobaczyła, a żebyście wy wyszli z maili, wyszli z telefonów i wszystko kompleksowo zorganizowali na zasadzie waszych projektów zewnętrznych właśnie tutaj w I C Project. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tego procesu, jesteśmy oczywiście pełnym wsparciem. Możecie te pytania zadawać w komentarzach pod naszym live'em, natomiast możecie też do nas dzwonić. Zapraszam na stronę I C project kropka com. Jesteśmy cały czas wsparciem dla Was, jeżeli chodzi o Wasze procesy. Chętnie się wypowiemy, skonsultujemy pewne procesy i tym samym dojdziemy do finalnych, pozytywnych efektów. Ja bardzo dziękuję za dzisiaj. Kilkanaście minut szybkiego, konkretnego i transparentnego live'a, gdzie udało mi się przedstawić te procesy współpracy kontrahentów z projektami. Mam nadzieję, że to będzie dla Was wiedza przydatna i będziecie potrafili wykorzystać to, co mnie się udało przekazać w dalszej części Waszej pracy, oczywiście z wykorzystaniem I C Project. Czekam na Wasz feedback, czekamy na Wasze komentarze, no i oczywiście zostawcie łapkę, a także subskrybujcie I C Project, czy to na Facebooku, czy na YouTubie. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku Akademii I C Project.